Cześć! Dziś o piłkarzu, którego zna cały świat. W tym odcinku opowiem Wam o Robercie Lewandowskim. Napastnika Bayernu nie muszę chyba nikomu przedstawiać, bo zna go każdy, który interesuje się piłką i nie tylko. Nie każdy jednak wie, jak Lewandowski doszedł do swojego sukcesu i jakie trudności musiał pokonać. Zacznijmy jednak od początku. Nasz kapitan urodził się dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Warszawie, ale nie mieszkał w stolicy Polski, tylko w Lesznie, miasteczku położonym trzydzieści dwa kilometry od Warszawy. Lewandowski trenował w tamtejszym klubie, Partyzanie Leszno, ale nigdy nie został oficjalnie zawodnikiem tego klubu. Rodzice piłkarza, widząc jego talent, zawozili go na treningi do Varsovii, do Warszawy. Wiązało się to niestety z dojazdami, ale Lewandowski nie zrezygnował i ta konsekwencja została później nagrodzona. Robert spędził w klubie z Warszawy siedem lat i za namową trenera, który, który widział, że Lewy jest, na do, na, jest za dobry na Varsovię, zmienił klub na Deltę Warszawa. Nowy klub Lewandowskiego niestety szybko się rozpadł, a piłkarz musiał poszukać nowego. Wtedy zgłosiła się po niego Legia Warszawa, klub, do którego Robert nie chciał iść, a poszedł. Lewandowski grał w rezerwach, ale miał styczność z pierwszą drużyną. Początki miał dobre, strzelił nawet parę bramek, lecz wtedy przyszło coś, co, do czego u Lewandowskiego nie jesteśmy przyzwyczajeni, czyli kontuzja. Po niej piłkarz długo dochodził do siebie i Legia stwierdziła, że nie jest już młodym napastnikiem zainteresowana. Co gorsza, nikt nie potrafił mu tego powiedzieć wprost. Robert został bez klubu i postanowił dołączyć do Zniczu Pruszków. Przez dwa lata strzelił trzydzieści osiem bramek i ty zapracował sobie na transfer do Lecha Poznań. Lewy strzelił w debiucie i został odkryciem sezonu w Poznaniu, a w drugim sezonie w Kolejorzu został królem strzelców Ekstraklasy i sięgnął z Lechem po mistrza Polski. Po dwóch latach w Lechu przeszedł za niecałe, nie, nieco ponad cztery i pół miliona euro do Borussii Dortmund. W klubie z Dortmundu kariera Lewego zaczęła się rozkręcać na europejską, a niedługo później na światową skalę. W Borussii spotkał się z Polakami Jakubem Błaszczykowskim i Łukaszem Piszczkiem oraz z jednym z najlepszych trenerów na świecie, Jurgenem Kloppem. Pod okiem niemieckiego szkoleniowca, który był nawet w Poznaniu, aby oglądać Lewego przed transferem, Robert stale czynił postępy, a Klopp dawał mu grać coraz więcej. Wkrótce Lewandowski stał się podstawowym graczem Borussii, a to zaowocowało wieloma bramkami i sukcesami. Najbardziej pamiętnym dla mnie mecz jest, y, półfinał Ligi Mistrzów z Realem Madryt w roku dwa tysiące trzynastym.
Faworytem był klub z Madrytu, z Cristiano Ronaldo w składzie, ale tamtego wieczoru mówiło się tylko o Lewandowskim. Polak strzelił cztery bramki i zapewnił swojej drużynie dużą zaliczkę przed drugim półfinałem rewanżowym. Borussia w rewanżu przegrała, ale dzięki różnicy bramek awansowała do finału. W finale spotkała się z jednym ze swoich największych rywali, z Bayernem Monachium. Borussia przegrała ten finał dwa jeden, a Lewandowski niestety nie trafił do siatki. Robert z klubem z Dortmundu zdobył też dwa mistrzostwa Niemiec, Puchar Niemiec, strzelając w finale hat-tricka Bayernowi oraz Superpuchar Niemiec. Został także królem strzelców Bundesligi w sezonie trzynaście czternaście. Niesamowitymi występami Polak zapracował na transfer do jeszcze lepszego klubu, czyli do Bayernu. Ale Lewandowskiego chciały największe kluby Europy i Bayern wygrał tą potyczkę. Robert przeszedł za darmo do bawarskiego klubu w dwa tysiące czternastym roku. W Bayernie Lewandowski stał się liderem zespołu i jednym z najlepszych piłkarzy świata. Z niemieckim klubem wygrał wszystko w kraju. Sześć razy został mistrzem Niemiec, trzy razy zdobył Puchar Niemiec i trzy razy Superpuchar kraju, zdobywając cztery razy Króla Strzelców Bundesligi oraz cztery razy Króla Strzelców Pucharu Niemiec. Na europejskie sukcesy Lewy musiał czekać dłużej, bo aż do sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia, kiedy Bayern pod wodzą trenera Dietera Flicka wygrał Ligę Mistrzów, Superpuchar Europy i klubowe Mistrzostwa Świata. Lewandowski miał w tym ogromny udział, strzelał gola za golem i został w tamtym sezonie królem strzelców Ligi Mistrzów, Bundesligi i Pucharu Niemiec. Został też doceniony indywidualnie, wygrywając piłkarza roku FIFA i UEFA. Lewandowski świetnie spisuje się także w reprezentacji, której jest kapitanem i najlepszym strzelcem. Niestety nie osiągnął z polską kadrą większych sukcesów, ale na to jeszcze czas. Oczywiście nie da się przedstawić całej historii Lewandowskiego w kilkuminutowym filmie, ale mam nadzieję, że pokazałem Wam, jak Polak został jednym z najlepszych piłkarzy na świecie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!